Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zaczynamy naszą codzienną, krótką, ale codzienną gimnastykę. Rozluźniamy się najpierw. Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami, rozluźniamy się. Ja przede wszystkim, bo już jestem po jednych ćwiczeniach pilatesowych, intensywny jestem. Ale mam nadzieję, że czasem Państwo również tam zaglądacie i również staracie się ze mną ćwiczyć również te bardziej intensywne ćwiczenia. Jak żeśmy już dłuższy czas poćwiczyli, to po prostu damy radę, a to wszystko dla naszej kondycji i zdrowia, prawda? <laughs> No właśnie. Podnosimy lekko dłonie do góry, w jedną stronę rozciągamy, w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy się, tupiemy leciutko na miejscu. Raz, biegniemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piętami uderzamy o matę. Staramy się uruchomić obieg limfy, która jest zależna tylko, obieg ten jest tylko od naszego poruszania się. Jeżeli nie, tworzą się zastoiny i nie jest to absolutnie do, dobre dla naszego zdrowia. Lekko. Uch, dwa, trzy. Intensywny bieg, ale zaczynamy jeszcze chwileczkę. Uwaga, raz biegniemy. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech, wdech i wydech i ostatni bieg. Raz, pięty, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyrównujemy oddech. Wdech i wydech. A teraz rozkładamy sobie leciutko ręce w boczek i zaczynamy rozciąganie. Czyli jak zwykle od góry naszego ciała. Hop, głowa na boczek. Rękę kładziemy sobie na bok głowy, ale nie naciskamy, po prostu leciutko głowa opada nam w bok. Rozciągamy sobie boczne mięśnie szyi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. I druga strona szyi. Raz, dwa, głowa lekko na boczek. Trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. Jesteśmy wyprostowani, sztram, jak to się mówi po niemiecku. I Wielkopolska i Śląsk wie, o co chodzi. Wydech prosto, tak? Obojczyk staramy się podciągnąć do góry. Kość ogonowa schowana i mięśnie brzucha napięte. Pamiętamy, że wszystkie mięśnie się zbiegają tutaj w tym naszym centrum, czyli brzuchu. Brzuch napięty. Składziemy sobie dłonie na biodrach i rozluźniamy leciutko Barki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Leciutko w drugą stronę, do tyłu. Dwa, trzy, lekko, żeby nie zrobić sobie jakichś przeprostów. Cztery, pięć. Wdech, wydech. Podnosimy sobie dłonie mniej więcej do poziomu y, naszych y, barków i boczki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech i wydech. I jeszcze raz ten boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech i wydech. I ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech i spokojny wydech. I takim łagodnym ruchem przechodzimy do dołu, czyli uruchamiamy naszą obręcz biodrową. Krążymy sobie leciutko raz i do przodu, i do tyłu. Uruchamiamy sobie odcinek lędźwiowy, który jest bardzo ważny, bo tam często są dolegliwości. Trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, głośny wydech. Wymieniamy całe powietrze z płuc i druga strona. Lekko na ugiętych kolanach, przód, tył, przód, tył, wdech, wydech, wdech, wydech, rozluźniamy. Dwa, trzy, cztery, pięć i ostatni raz schodzimy sobie prawie do parteru, to znaczy leciutko w ugiętych kolanach, jasne, i krążymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głęboki wdech nosem, głośny wydech ustami i druga strona. Raz, odcinek lędźwiowy, trzy, cztery, pięć i rozluźniamy się. A teraz co? A teraz wiadomo, mięśnie długie, wspomagające nasz kręgosłup, bardzo ważne. Kładziemy sobie dłonie na przód naszych ud i lekko krążąc schodzimy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwytamy za ten odcinek nóg, do którego żeśmy dotarli. Rozluźniamy. Raz, Dwa. Staramy się coraz niżej zejść. Trzy, cztery, pięć. Opieramy się o matę, jak żeśmy dotarli, a jak nie, to gdzieś tutaj na nogach. Wdech, wydech, wdech, wydech. Znowu kładziemy sobie dłonie na nogach i powoli raz, dwa, plecy proste, trzy, cztery, pięć. Powoli wstajemy, rozluźniamy się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głęboki wdech nosem, głośny wydech ustami i znowu dłonie na uda i jedziemy do, do dołu. Raz, a plecy proste mamy, ruch wychodzi tylko z biodra. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, kiwamy się, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, plecy proste, ruch z biodra. Chwytamy za przeguby naszych nóg, jak żeśmy dotarli, a jak gdzieś nie to tył, to gdzieś na odcinku no, no, naszych nóg. Poćwiczymy to i dojdziemy do maty spokojnie, wdech, wydech. Chwytamy za przeguby naszych nóg, pochylamy się, tak, plecy staramy się proste, ruch wychodzi z biodra, hop, opieramy, jeżeli damy radę o matę, a jeżeli nie, to dalej zostajemy przy nogach i zaczynamy rozciąganie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pamiętamy, aby rozstawiać tak nogi, żeby rzepka kolanowa była zgodna z dużym palcem naszego, naszej stopy. Chodzi o to, żeby tutaj nie robić sobie przeprostu w kolanach, tak? U mnie jedna noga się zgadza, druga prawie też, tak? Pamiętamy, to bardzo ważne, żeby nie uszkodzić sobie ścięgien w kolanach. Powoli, powoli wstajemy do góry, opierając się o kolana, głowa ostatnia i rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech i wydech. Jeszcze ostatni raz. Dłonie sobie kładziemy tutaj na górze naszych ud, pochylamy się i jedziemy do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy kolana? Mamy. Sprawdzamy, czy jesteśmy w plecach prost, yy, prości. Tak, okej. Dobrze powiedziałam. I jeszcze niżej. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Dobrze, jesteśmy przy naszych przegubach prawdopodobnie, a jak nie, jak nam brzuszek przeszkadza, to go wciągamy i staramy się jak najniżej zejść, tak? Ruch cały czas wychodzi z biodra. Kładziemy sobie, o ile możliwe, dłonie na matę. Wdech, wydech. Sprawdzamy, czy rzepki kolanowe są zgodne z kierunkiem dużych naszych palców. I hop, raz na jedną stronę, raz na drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Biodra również tak sobie tam krążą. Wdech i wydech. Bawimy się tą gimnastyką, bo przecież ta nasza gimnastyka to ma być przyjemność i zabawa. Hop, opierając się teraz. Hop, jedziemy na górę. Jesteśmy przy kolanach. Wdech, wydech. Głowa ostatnia, pochylamy kręg po kręgu do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry i jesteśmy wyprostowani. I wdech, i wydech, i leciutki wdech, i leciutki wydech, wdech i wydech. A teraz uklęknijmy sobie na macie, hop, albo na kocu, nie wiem na czym ćwiczycie, ale mata jest świetną rzeczą. Taka, i to taka, żeby ona się nie rozciągała przy niektórych ćwiczeniach wymagających rozszerzania nóg, tak? Jesteśmy w macie, w klęku. Wdech, kręgosłup mamy prosty. Wdech i wydech, wdech i wydech. Kładziemy sobie dłonie obok naszych kolan, opieramy się i raz powoli przemieszczamy biodra raz z jednej strony nóg, raz z drugiej. Raz. Staramy się pięć razy. Powoli. Dwa, trzy, cztery, pięć. Siadamy na piętach. Świetne ćwiczenie na wzmocnienie również tutaj kolan, prawda? Także jeżeli mamy lekkie dolegliwości, to siadamy tak do pierwszego dyskomfortu. Jak będziemy ćwiczyli, one tam po prostu się wzmocnią i będą mocniej stabilizować nam kolana. Bardzo dobre ćwiczenia na kolana. Uwaga, jeszcze raz. Hops, kładziemy sobie dłonie obydwie na z boku naszych kolan i powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Ćwiczy również kręgosłup i tutaj te mięśnie w boczkach, <laughs> które mają tendencję do odkładania się różnych poduszeczek. Nie lubimy poduszeczek w pasie, nie lubimy, nie. Ostatni raz kładziemy sobie dłonie na boczki naszych kolan i ostatnie dziesięć razy. Powoli. Raz, dwa, Trzy, cztery, pięć. Lekka przerwa. Wdech i wydech. I jeszcze piątka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kładziemy sobie dłonie na kolanach. Jeżeli mieliśmy jakiś nadciąg, jakiś dyskomfort w kolanie, ja na przykład miałam dziś rano, to po takim ćwiczeniu czuję, że tam się wszystko rozciągnęło i te mięśnie, które mają wspomagać staw kolanowy, po prostu spełniają swoje zadanie. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. Kładziemy sobie teraz dłonie w pasie i leciutko na boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Chodzi o mięśnie, które tutaj brzucha i pasła, pasa. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głęboki wdech nosem, wydech ustami. I ostatni raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech nosem, wydech ustami. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech nosem i wydech ustami. Rozluźnijmy sobie teraz leciutko kręgosłup. Kładziemy jedną nogę na matę, tak żeby ona leżała do stopy, a drugą połóżmy sobie na, na nią, tak? Bardzo powoli, tak? I teraz dobrze byłoby, żeby jedno kolano było nad drugim, tak? Kładziemy sobie obydwie dłonie na wgłębieniu naszej stopy, które jest, jest po prostu jakby stworzone do tego ćwiczenia. I leciutko rozluźniając kręgosłup, przenosimy ciężar ciała na dłonie. Uwaga, raz, dwa, a kręgosłup ma wolne, trzy, cztery, pięć. Zostajemy w tym położeniu. Wdech, wydech, rozluźniamy kręgosłup i powoli, kręg po kręgu siadamy znowu. Wdech nosem, wydech ustami. Zmieńmy teraz położenie naszych nóg. Ta, która była na wierzchu noga, to teraz leży na spodzie, a druga na jej. Hop, tak. Sprawdzamy, czy jest kolano nad kolanem i mniej więcej, czy jest, y, stopy są mniej więcej w równej linii, żeby było sprawiedliwie. Pewnie, że tak. Dłonie w nasze zagłębienie stóp i powoli. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć. Czujemy rozluźniający się kręgosłup, a ramiona pracują i dźwigają te nasze kilogramy. Raz, dwa, kręgosłup prosty, trzy, cztery, pięć. Siadamy kręg po kręgu, wdech, wydech i zmieniamy sobie znowu stopę i nogę, hop. I druga strona, patrzymy, kolana są mniej więcej w równym, w równej odległości, stopy też. Kładziemy sobie we wgłębienie nóg nasze dłonie i powoli raz, dwa, rozluźniamy kręgosłup, trzy, prawda, jakie miłe uczucie, cztery, pięć, chwileczkę zostajemy w tym położeniu, wdech i wydech i powoli znowu kręg po kręgu siadamy i rozluźniamy. I głęboki wdech nosem i wydech ustami. I ostatni raz zmiana ułożenia stóp i kolan. Hop, raz, dobrze, i dwa, kolana się zgadzają, stopy u mnie też, u Państwa też wszyscy mają równe linie, super. Kładziemy znowu dłonie we wgłębienie stóp i powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tym. Wdech i wydech, wdech i wydech. I powoli, powoli, kręg po kręgu siadamy sobie. Rozluźniamy, rozluźniamy nogi. Teraz rozciąg-, zadbajmy jeszcze troszeczkę o mięśnie nóg. Hop. Jedna stopa w spojeniu łonowym, druga noga wyprostowana, tak. Rozciągamy się jeszcze do góry mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Skręcamy się w kierunku nogi wyprostowanej i powoli, powoli starając się zachować proste te plecy. Rozciągamy mięśnie długie. Wdech i wydech. I jeszcze niżej wdech i wydech, wdech i wydech, wdech i wydech. Chwytamy za tą część nogi, do której żeśmy dotarli. Oddychamy, wdech i wydech. I jeszcze niżej wdech i wydech. Nie robimy tego na siłę, bo mięśnie muszą się powoli rozciągać. Wdech i wydech, wdech i wydech. I jedziemy wzdłuż nogi z powrotem do pozycji wyprostowanej. Zmieniamy teraz ułożenie nóg. Teraz ta stopa jest w spojeniu łonowym, a druga no, nóżka wyprostowana. <laughs> Jesteśmy również wyprostowani. Wdech I wydech, hop. Podnosimy ręce do góry i wydłużając kręgosłup, ma, kręgosłup mamy prosty, tak, wdech. Wydłużamy mięśnie długie i boczne żebrowe, dwa, trzy, cztery, pięć. Staramy się zachować jak najprostszy kręgosłup. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Chwytamy za tą część nogi, do której żeśmy dotarli. Nie robimy przeprostów. Ile nam wyszło? Nie robimy, nie jesteśmy przesadnie ambitni. Wdech i wydech. Podchylamy się nad nogą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Zjeżdżamy do góry. Hop, zmiana nóg. Hop. Teraz ta noga. Wdech, wydech. Skręcamy na boczek i jedziemy. Raz, dwa, trzy. Rozciągamy się. Trzy, cztery, pięć. Chwytamy. Wdech i wydech i rozciągamy sobie nóżki i plecki i rączki, całe ciało. Wdech i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, wdech i wydech. Zostajemy w tej chwili, w tej pozycji. Hop, jedziemy do góry i zmieniamy sobie ułożenie nóg. Hop. Do góry, wyprostowani i pochylamy się nad nogą. Raz. Wydłużamy cały czas kręgosłup. Trzy, cztery, pięć. Coraz niżej, coraz niżej. Jesteśmy. Wszyscy osiągnęli jakiś odcinek swojej nogi wyprostowanej. Super. Pochylamy się teraz. Raz. Rozciągamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Staramy się jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Hop, jedziemy do góry, rozluźniamy się. Głęboki wdech nosem, wydech ustami i zmiana, kochani, ostatnia. Hop. Teraz ta stopa jest w spojeniu łonowym, a druga wyprostowana. Hop, rozciągamy się mocno do góry. Raz, dwa, trzy. Skierowujemy w kierunku nogi wyprostowanej i wydłużając mięśnie długie kręgosłupa i boczne. Wdech i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, i wydech, i wdech, wydech. Rozciągamy kręgosłup, co jest dla nas bardzo ważne. Kręgosłup musi być elastyczny. On tam musi mieć przestrzenie dla dysków, co w starszym wieku właśnie powoduje dyskomfort i czasem ostre bóle. Wdech i wydech. Kręgosłup musi być sprawny. Dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy chwilę w tym położeniu. Wdech i wydech, wdech i wydech. Czujemy za trzecim razem, że po prostu lepiej wchodzimy w głębiej w pozycję. I druga strona. Ostatni raz. Hop. Spojenie łonowe.
Wyciągamy się mocno do góry, rozciągamy kręgosłup, skręcamy się w boczek i starając się zachować w miarę wyprostowany kręgosłup, pochylamy się raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy mięśnie długie, hop, wdech i wydech, wdech i wydech. Pochylamy głowę, chwytamy za tę część nogi, do której żeśmy dotarli. Wdech i wydech. Nie przejmujmy się, jeżeli to jest tylko kolano. Ćwiczmy razem, to <laughs> dojdziemy do wspaniałych wyników i unikniemy bóli kręgosłupa. Wdech i wydech, wdech i wydech. Czujemy napinające się mięśnie długie, kręgo, wspierające kręgosłup. I to przechodzi aż gdzieś od bioder, prawda? Świetne ćwiczenie, które wzmacnia nam mocno plecy. Wdech i wydech, wdech i wydech. Powoli jedziemy sobie pod górę, rozluźniamy się, przechodzimy do siadu skrzyżnego. Poćwiczyliśmy sobie tutaj, to teraz na pewno mocniej sobie rozciągniemy kolana. Wdech i spokojny wydech, i wdech, i wydech. Czujemy, że jesteśmy coraz bardziej sprawni i o to chodzi. W naszym wieku po prostu sprawność jest rzeczą zasadniczą, nie mówiąc o tym, że ćwiczenia również pozytywnie wpływają na cały organizm, również na mózg. <laughs> No, kochani, cieszę się, że jesteśmy razem i wspólnie się bawimy przy gimnastyce. Rozciągamy sobie mocno ramiona, nabieramy powietrza, hop, do góry z wdechem. Jeszcze raz ostatni, wyciągamy sobie mocno kręgosłup i z wydechem opuszczamy dłonie w dół, kładziemy je sobie na sercu albo na splocie słonecznym i do widzenia, do następnych ćwiczeń.